Opiekuj się nim, dziewczynko, bo to bardzo dobry człowiek, chociaż nie najmądrzejszy. Może nauczy się czegoś w drodze do Faszody. Może tak, a może nie.
Coś ty zrobił. Głupcze, coś zrobił. Zabiłeś ją, siebie i mnie.
Zrobiłem to, co musiałem.
Tak? Po pierwsze nie dojedziecie do Smajna. Po drodze zabiją was malaria lub febra. A nawet jeśli dojedziecie, to Smain od razu każe was zabić. A jak tu wróci sam, zabije mnie. Rozumiesz?
A dlaczego pana?
Bo dawno mieliście już nie żyć. Głupi chłopaku. Kazał mi was zabić. Koniec z nami wszystkimi przez siebie. Widziałeś tu jakiegoś białego niewolnika? Nie widziałeś. A wiesz dlaczego? Bo wszyscy umarli. Co do jednego. Waszą jedyną szansą było znaleźć się pod opieką Mahdiego. Mieć jedzenie i wygodę, a bez tego pomrzecie tu w tydzień.
Ja już nic nie wiem.
Jak nic nie wiesz, to lepiej słuchaj rad mądrzejszych od siebie. A teraz co? Wszyscy umrzemy, bo tobie zachciało się być bohaterem i walczyć. Za wiarę jesteś równie szalony jak oni wszyscy.
Stasiu, strasznie mi się w głowie kręci.
Pewnie ma gorączkę, jest rozpalona. Niech Bóg ci, chłopcze, wybaczy twój upór. Niech ci wybaczy.
Ruszaj. Już ruszaj się!
No nie choruj teraz, proszę cię.
Dalej.
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje.
Strasznie mi zimno.
Gebr! Popatrz, popatrz tylko, jak hojnie obdarował nas Mahdi. Parą niewolników. I tymi czterema kulawymi końmi.
Gebr wynagrodzi nas Smain. To wielki i szczodry pan.
Lepiej niech tak zrobi. Inaczej zabije te białe szczenięta. A ścierwo rzucę hienom.
No dalej, ruszajcie się, siadać tam. Heja!